Siemaneczko, z tej strony Wazzi i przechodzimy do kolejnego questa tygodnia drugiego sezonu szóstego. Będzie to oswojenie dzika. Lecimy na kolosalny kwartał. O ile dobrze pamiętam, znajdują się tutaj 3-4 dziki. Chciałem wam jeszcze przypomnieć, że macie możliwość wsparcia mnie przez kod twórcy w sklepie WazziGaming oraz opcję YouTube'a wsparcie. Pamiętajcie o tym, żeby zabrać jeszcze jakąś broń. A i pokażę wam jeszcze małego glitcha z oswajaniem, także nie będziecie tracić żarcia na oswajanie. Patrzcie na to. Atakujemy jednego dzika. Bierzemy z niego mięso. I teraz tak, chodź dzik. Chodź dzik. Patrz, mam mięsko. Mam dobre mięsko. Mam dobre mięsko. Dzik! Chodź tutaj. Dobra, jeśli quest wam się zbaguje, czyli przykładowo dziki co chwilę będą agro, mimo tego, że macie żarcie, możecie też zrobić to w drugi sposób. Tutaj ogólnie chodziło o to, żeby wyrzucić jedzenie tuż pod tym, jak dzik do was podlatuje i wy go osłajacie, wtedy wyrzucacie i nie tracicie tego żarcia. Jak wam się zbaguje, to sprawdźcie sobie po prostu płaszcz łowcy. Skrawce i zrobimy oswajanie dzików poprzez płaszcz łowcy. To jedzenie możesz sobie podnieść. Tutaj spróbuję na płaszcz łowcy oswoić dzika. Czy ty to widzisz? One się coś zgliczowały całkowicie. Nie da się ich oswoić. O, jest. Jednak.
Ja to jestem, nie mam pan.
Naprawił się. Dobra, ja ci też wywalam płaszcz łowcy. Oswój sobie przez płaszcz, gdyby na jedzenie nie działały. <laughs> No jak widać, gdy macie już użyty płaszcz łowcy, możecie się podzielić z innymi towarzyszami i również im będzie działać ten płaszcz łowcy do oswajania. Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!